Hej, hej! Co? Zombiaki. Co tutaj robią zombiaki? No nie wiem, skąd się oni pojawili tutaj. No po prostu się pojawiły. No, okej. Chodź za mną. Chcemy zabić zombiaków. Jej. Atak! Jeden się powiększył przeze mnie. No właśnie, one są strasznie mocne, to trzeba wymyśleć. Zabite zombiaki. Hej, popatrz, co? Duchy. Nie, to są wampiry, a nie duchy. Czemu się pomyliłeś? Ja nie jestem wampirem, jestem normalnym człowiekiem, jajkiem, znaczy nie człowiekiem. No wiemy, no tutaj robią wampiry. Ja myślałem, że to duchy. Nie jesteśmy duchami, tylko wampirami. Czemu? No, Jason się pomylił z wami, z duchami. Wy jesteście wampirami. Jezus. Czemu się palę?
Done.
Hej, co? Teraz są duchy już.